Siemanko, buongiorno, witam w kolejnym odcinku. Dzisiaj mamy 22 luty. Zostało jeszcze 3 dni na poświęcenie o słabszym bonusie. I to poświęcenie potrwa do 25 lutego. Aktualnie trzeba poświęcić 8 dolarów 56 centów w kryptowalutach, żeby otrzymać 10 tysięcy tokenów PulseX. Akurat teraz mamy już stały bonus 1,75. Bonus od ilości poświęcenia. Widzimy, że zegar goni, wykres idzie w górę, tak więc będzie tylko drożej przez kolejne 3 dni. Zobaczmy, jak wygląda PulseX Lead. Tutaj jeszcze informacja, że PulseX Lead przestał już śledzić transakcje na tych trzech sieciach BSC, ERC20 i Matic, ponieważ skończyła się faza na bonus od ilości poświęcenia. Teraz jest bonus stały 1,75. Zegar stanął na PulseX Lead na 1 028 milionów i na 136 tysiącach portfeli. Idziemy dalej, idziemy na Etherscan. I tutaj jest taka trochę zakłopotanie na grupach dotyczących PulseXa, dotyczących PulseChaina i tak dalej, bo na adresie poświęcenia, na który wysyłaliśmy nasze tokeny, pojawiło się 48 miliardów dolarów w heksie. Tak więc są różne pomysły, o co chodzi. 99% osób uważa, że to po prostu Rysiek sobie robi wewnętrzne transfery, żeby po prostu albo posiadać 90% wszystkich tokenów PulseX i nie dopuścić do, można powiedzieć, do jakiejś awarii na sieci, albo chodzi o jakąś inną teorię gry. Może macie swoje pomysły, tak więc piszcie w komentarzach, dlaczego tak duża suma pojawiła się w ostatnich dniach właśnie na adresie poświęcenia, o co Ryśkowi chodzi, co w ten sposób chce ugrać. Tak więc widzimy, że poświęcenie cały czas leci, 8 minut, 11 minut temu, a nie są to duże kwoty, nikt tu nie poświęcił, widzę na pierwszej stronie więcej niż całego Ethereum. Idziemy na BSC Scan, tutaj też poświęcenie cały czas leci, 4 minuty, 15, 19 minut. I tutaj 1 BNB, 3 BNB, no tak więc ludzie jeszcze poświęcają. Matica już nie sprawdzam, bo tam Matic ma małą wartość i tam raczej skromne ilości były poświęcane. I przechodzimy dalej, bo dzisiejszym tematem jest tak, prawie głównym tematem jest Liquid Loans, czyli nowy projekt, który ma wystartować na sieci PulseChain i akurat na którego odbywa się teraz poświęcanie. Prawie identyczne poświęcanie jak na PulseXa. A za to poświęcenie otrzymujemy tokeny Loan Token. Tutaj jest jakby cały rysunek tej sieci, jak ona będzie działać. Czyli tutaj z naszego portfela możemy nasze pulsy, które otrzymamy już, czy które kupimy na sieci PulseChain, możemy zmienić na USDL, USDL dodać do dodać do poola i z tego poola będziemy również otrzymywać tokeny Loan Token, ale aktualnie, które, znaczy te tokeny Loan Token, które otrzymamy za to poświęcenie, za chwilę wam pokażę stronę poświęcenia. Te tokeny, które rzekomo otrzymamy, bo to oczywiście to jest tak jak z PulseXem, że tutaj oni tylko ostrzegają nawet, że nie liczyć na żadne nagrody za to poświęcenie, bo po prostu to jest, trzeba się liczyć z tym, że może nic z tego nie wyjść i tak dalej, jak to było z PulseXem, jak to jest z PulseXem, bo jeszcze nie wystartowała sieć. Tak więc robicie to na własną odpowiedzialność. Tak więc poświęcamy stablecoiny w przypadku Loan Token, za chwilę wam to pokażę. I jak otrzymamy ten Loan Token w identycznym przeliczniku jak w przypadku PulseXa, czyli za 100 dolarów pierwsze 100 dni, pierwsze 10 dni jest taki sam przelicznik, czyli za każdego poświęconego dolara otrzymujemy 10 tysięcy tokenów Loan Token. I z tymi tokenami Loan Token będziemy mogli je stakeować tutaj na tej właśnie tym ekosystemie. I za to stakeowanie będziemy otrzymywać USDL, czyli stablecoin, który będzie zawsze równy cenie dolara, i tokeny Pulse. Myślę, że fajna akcja, myślę, że fajny pomysł. Wiem, że Xgrosz nagrał nowy film, który tam więcej tłumaczy. Tak więc fajna sprawa. Tu jest jeszcze film, chciałem właśnie znaleźć miejsce, które pokazuje, jak działa ten właśnie stake. O, tutaj.
Stake. As a holder of loan, your loan tokens can be staked for rewards. Staking is a common way for users and holders of native tokens to earn interest on their holdings. Holders of loan tokens can stake their tokens in the ecosystem and achieve returns known to be in excess of 20% APR.
Tak więc widzicie, hodlerzy tokena Loan Token będą mogli go stakeować i w zamian otrzymywać USDL i tokeny Pulse. O rocznym jakby oprocentowaniu nawet wyższym niż 20% rocznie. Tak więc jak milion sobie zastakujecie, to 20% rocznego API w postaci USDL czy w postaci Pulsa, to myślę, że jest fajny, fajny dochód pasywny. Tak więc myślę, że fajna sprawa. Teraz już bez gadki, bo tu macie wszystko, można powiedzieć, wytłumaczone. Możecie sobie stronę przetłumaczyć na język polski. Tutaj macie wszystkie linki, wiedza, filmy. To musicie już sami sobie sprawdzić, zanim poświęcicie, bo to jest po prostu wasza decyzja, wasze środki. Przechodzimy na stronę poświęcenia. Już sobie przetłumaczyłem na język polski i jest już trwa trzeci dzień poświęcania. Oczywiście podlinkuję wam tę stronę. Tu jest informacja na czerwono. Jeśli wybierasz poświęcenie, nie możesz oczekiwać zysków pochodzących z pracy innych. No to trochę dziwne tłumaczenie, ale żebyście wiedzieli, że nie ma żadnej gwarancji, że coś dostaniecie. I tutaj macie podstawowe informacje. Poświęcić możecie z sieci Ethereum i sieci Binance Smart Chain. Poświęcamy tylko stablecoiny, takie jak USDC, USDT, TUSD, DAI czy BUSD. Będą liczyć do punktów poświęcania. Tak więc nie wysyłamy Ethereum, nie wysyłamy BNB, tylko musimy najpierw to BNB czy Ethereum zamienić na BUSD albo zamienić na USDT, USDC i dopiero wtedy wysłać z naszego MetaMaska czy Trust Wallet, czy jakiegoś portfela, do którego my mamy klucze, dopiero wysyłamy na adres poświęcenia. Każdy poświęcony stablecoin zostanie przyznany do 10 tysięcy punktów poświęcenia. Oczywiście chodzi o pierwsze dni. Później będzie to rosło, tak jak w przypadku PulseXa. Tutaj jest oczywiście ten wykres, jak to będzie rosło. Jesteśmy w trzecim dniu, mamy jeszcze kupę czasu. Więcej płaci lepiej. Tutaj jest wszystko wyjaśnione. Dłużej płaci lepiej, czyli jak tą gratyfikację, załóżmy, że poświęciliście 100 dolarów, należy Wam się milion tokenów Loan Token i będziecie czekać z odebraniem tych tokenów Loan Token, to będziecie za to, że czekacie, otrzymacie dodatkowe jakby tam procenty. Czas trwania poświęcania trwa 30 dni. Tu wszystko jest wytłumaczone, nie będę tu czekał, nie będę tu tego wszystkiego czytał, bo po prostu mam mało czasu i chcę się zmieścić z każdym tematem. No już 6 minut mówię. Tak więc tutaj jest adres poświęcenia, który wysyłamy. To jest ten adres. I pamiętajcie, że wysyłamy, tutaj jest jeszcze raz to wytłumaczone, wysyłamy tylko stablecoiny na ten adres poświęcenia. Nic innego, tylko stablecoiny. W przypadku BSC to jest BUSD czy DAI, a w przypadku Ethereum to jest USDC, USDT czy TUST nawet, to pierwszy raz słyszę, co to jest. Tak więc decyzja należy do Was, obczajcie sobie stronę, poczytajcie, o co chodzi. Myślę, że fajna sprawa. Idziemy dalej. Tu właśnie jest film u Xgrosza z dzisiaj, godzinę temu. Liquid Loans, jak ja to widzę. On tu wiem, że poświęcił Xgrosz. Nawet ma link referencyjny pod swoim filmem, tylko że z tym linkiem referencyjnym jest taki kłopot, że... O, macie, to jest o tym linku referencyjnym. O co chodzi? Bo tu jest taki mały problem z tym linkiem referencyjnym, bo możecie również podlinkować komuś, to mógłbym pod swoim filmem podlinkować tą właśnie stronę, żebyście weszli z mojego linku, poświęcili i wtedy ja dostanę niby 5% i wy za to, że skorzystaliście z tego linku też 5%, ale tylko w tym przypadku, jak poświęcimy więcej niż 500 dolarów. Tak więc ja 500 dolarów aż nie poświęcę na to, więc podeślę wam normalny link. Wiem, że Xgrosz zostawił ten swój link, tylko nie do końca działa. Tak więc obczajcie sobie jego film, dowiecie się więcej o Liquid Loans. Idziemy dalej. Jutro odbędzie się debata Peter Shiff, Richard Heart. Widzicie, jak Richard Heart podgrzewa już atmosferę. Atakuje Hexa. Hex to kryptowaluta oparta na dowodzie czekania, w którym frajerzy są nagradzani za zablokowanie swoich żetonów, aby ci, którzy weszli wcześniej, mogli wypłacić pieniądze. Jedynymi, którzy odnoszą korzyści z czekania, są ci, którzy tego nie robią. W końcu ci, którzy to zrobią, zostaną z torbą bezwartościowych heksów. Oczywiście Richard mu odpowiada, łagodnie, spokojnie. Xgrosz nawet odpowiedział, pokazując, jak zachowywał się Bitcoin w ciągu ostatnich 10 lat, jak złoto. I Bitcoin zrobił 1600, a może to ulala, to prawdopodobnie chodzi o <laughs> większe liczby niż 1000. Tu chodzi o dziesiątki tysięcy, tu jest nawet 361 tysięcy zrobił, a tu 1 625 000% zrobił Bitcoin w ciągu 10 lat, a złoto 4%. A oczywiście tutaj kurs SAP 500 264%, czyli akcji największych spółek tam bodajże w Ameryki 500 największych spółek zrobił 264%.
Oczywiście wojna trwa w komentarzach i tak dalej. Jutro odbędzie się debata. Pokazywałem wam w poprzednim odcinku, jak się na nią wpakować, jak ją obejrzeć, bo tam trzeba się po prostu jakby zalogować. Zobaczmy, myślę, że tu gdzieś podrzucił, a jest. To jest chyba ten link do tej debaty. Jak tak, to wam zostawię go w opisie na dole. Tak jest, tutaj się logujecie, tak wam pokazywałem. Register now, możecie wbić na tą debatę i ją posłuchać osobiście. Wszystko wytłumaczone. Jakby nie było, kto by miał nie wygrać, myślę, że fajna sprawa dla nas, jako dla osób, które zainwestowały. Tak więc do usłyszenia, elo, cześć!